Cieszyć się porażką, nie bać się zaryzykować, ponieważ takiej porażki uczymy się różnych rzeczy, na co zwracać uwagę, co zrobiliśmy źle, będziemy wiedzieć, jak coś zrobić następnym razem lepiej. Nie brać tego tak do siebie, jako coś złego. Nauczyć się prosić o pomoc, bo nie jesteśmy alfą i omegą, która wie wszystko, a czasami staramy się, szczególnie w pracy, wypaść dobrze, nie pytamy o pomoc i coś zajmuje nam dużo, dużo więcej czasu, gdzie poprosilibyśmy o pomoc, ktoś by nam wyjaśnił, pomógł i zająłby to połowę czasu. Kolejne hasło, pracuj mądrze. Tutaj, żeby nie marnować czasu, bo kawka, herbatka, że skupić się na pracy, to szybciej wszystko uda nam się załatwić. Że jeżeli pracujemy z domu, to nie chce nam się zabrać, to a może kwadrans. I tak kwadrans, kwadrans, kwadrans i zbierze się jakiś efekt pracy. Na kwadrans siądziemy napisać książkę, wieczorem znowu kwadrans, następnego dnia też złapiemy to kwadrans i po miesiącu możemy mieć napisany kawał książki na przykład. W temacie mądrego pracowania autorka wyczytała też, że warto wstawać wcześniej, to też pokrywa się trochę z fenomenem poranka i przeznaczać ten czas na pracę, jeżeli chodzi o pracę w domu. No i że jeżeli pracuje się w domu, nawet wysyłając CV-ki, przeglądając ogłoszenia w internecie, czy inną pracę typowo domowe, żeby sobie stworzyć klimat, włączyć sobie muzyczkę może w tle, może jakieś świeczki, może jakieś olejki zapachowe, żeby przyjemnie się pracowało. No i ostatnie w temacie pracy, w temacie marca, to cieszyć się chwilą obecną, żeby doceniać pracę, a nie tylko marzyć o celu, bo tak naprawdę to praca zajmuje nam większość czasu.